Dzień dobry. Witam Państwa w podcaście Prawda bez barier. Dzisiaj zajmiemy się słowem dyskryminacja. A to dlatego, że w pewnym programie, w pewnej publicznej rozgłośni radiowej pani ministra Katarzyna Kotula od równego traktowania wszystkich ludzi w Polsce powiedziała, że istnieje dyskryminacja pozytywna. A mi po prostu opadły ręce. Dyskryminacja pozytywna. Nawet nie wiedziałem, że takie pojęcie istnieje. Że politycy potrafią złe słowa zamienić w znaczenie dobre. Bo dyskryminacja oznacza po prostu bariery, tak? Czy to fizyczne, czy to mentalne, czy to z powodu koloru skóry, albo tak jak my mówimy, osoby z niepełnosprawnością są gorzej traktowane przez urzędy i nie tylko, w różnych sprawach. Ja się zastanawiam, jaka może być pozytywna dyskryminacja. To tak samo jakby powiedzieć, że jest dobra przemoc. Pewnie, że to brzmi szokująco. Bo ja sam się zszokowałem, nie wiedziałem, że jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna, która w moim mniemaniu nie istnieje. Nie ma czegoś takiego.